Dalej już się nie da. 18 tysięcy kilometrów od Polski. No jestem już w Kambodży. Ani bankomatu, ani autobusu. Viva Mexico! No jeśli snorkeling, to Belize na Karaibach. Jestem troszeczkę zakręcony, mimo że jestem po raz czwarty już w Stanach Zjednoczonych. Australia zawsze wydawała się taka odległa, taka daleka, wręcz nieosiągalna. Niemal 2000 kilometrów w 3 tygodnie po górzystej i wiecznej Nowej Zelandii. Czy to w ogóle możliwe? Jeśli ktoś zastanawia się, dlaczego miasto to nazywa się Saigon, to tu jest odpowiedź, a ja mam przez to przejść teraz. Czas poszukać jakichś płaszczek albo jeszcze lepiej rekinów. Muszę przebyć z zachodniego wybrzeża na wschodnie. 3600 km będę przemierzał autostopem. Za moimi plecami Baldwin Street, czyli najbardziej stroma uliczka świata. No trzeba by pod nią podjechać. Tak to wygląda, trzeba było patyczkę wyciągnąć, a jak to smakuje? Pollo i cerdo. Szybko jednak tego manewru nie powtórzę. No i na moim talerzu tym razem zagościły żaby. Odwłok, on jest jadem, muszę go się pozbyć. No dobra. Walamu, native New Zealanders, Maori people. Nosotros viajamos juntos. <laughs> We had a very, very interesting conversation, yes.
YouTuber à? Anh YouTuber à?
My friend from New Zealand, friendly guy, Derek.
Derek.
Yes. So how long have you been traveling?
1 year.
1 year, the whole family. Here's my friend Knox, who comes from Fiji.
Bula.
Thank you.
Enjoy your trip.
Mis amigos de Mexico. <laughs> Really lucky to meet such friendly type of people.
Brazylijski karnawał to przy tym jakiś podrzędny brak okręgówki. Tak jak się potrafią bawić tutaj kwataneczki studenci po polsku. Powiem szczerze, aż musiałem wyjść, bo ciężko było mi się oswoić. Kości są wyciągane i czyszczone, a następnie umieszczane w drewnianych pudełkach. Ale tylu bezdomnych, co w Los Angeles, to w życiu nie widziałem.
គួរមកឆ្កល់តិចដាក់ចុះក្រោម
To się tygrysek naje. Jakiś liniak by mi się przydał.
ដាក់ចុះក្រោមមួយដាក់នេះ។
Tego nie znajdzie się w żadnych broszurach biur podróży. Dog. Ale co najważniejsze, tuż za basenem jest bar. Tak to można podróżować. W takiej sytuacji po prostu tutaj na tych krzesełkach się rozłożyłem. Jeszcze się kurde mirabelek na wieczór najadłem. A nie mogę wyjść, bo namiot odfrunie. Niestety deska się załamała, wpadłem nogą. Kombinuję, zmieniam pozycję, ale coś ciężko mi zasnąć. Co innego sąsiad obok dopasował się fotel niczym klocek Lego. No i to dobrze szło, niestety gumę złapałem. Na takie coś wjechałem. Dzisiaj spanie w miejscu chyba najbardziej obciachowym, w publicznym parku w centrum ponadmilionowej metropolii. Od godziny jadę pod górę, wiatr czołowy, krople deszczu wbijają się w twarz niczym żądła, plecak cały mokry, namiot podziurawiony niczym ser szwajcarski, a sandały rozpierdolone na maksa. Ale poza tym to już wszystko wspaniale. Yes! Słonecznie, energicznie, tak można jechać, jechać, nawet na koniec świata. Chociaż właściwie jestem na końcu świata.